Udostępnię sobie jeszcze na Discordzie w międzyczasie. Siemka, Timothy. Dzisiaj w plenerze. Ale taki chwilowy live, bo czekam na Grześka, żeby przyjechał. Zobaczymy. A dzisiaj Scramblerem ma przyjechać. Będziemy testować Scramblera. Kurde, nie wziąłem sobie olejku do szluga, muszę oszczędzać. Zobaczymy, jak się będzie jeździło. Siema, Adaś. Możecie obracać kamerą? Cześć, Patryku. Działa wam obracanie? Patrzcie, jaki tu widok jest w ogóle zajebisty. Ja nie mogę obracać na live, ale wy możecie. Jak sobie myszką naciśniecie na ekran, to będziecie mogli sobie przesunąć. Nie wiem, czy zacina, czy nie bardzo, bo tutaj z zasięgiem jest tak średnio, bo jestem w wypizdowie, ale powinno być ok. No, można, no właśnie. Widok jest fajny. O, gdzieś już coś pierdzi. Czekam na Grześka, ma scramblerem przyjechać. <laughs> Właśnie czekam aż przyjedzie. Bo jest już zarejestrowany, ten czerwony, więc fajnie. Pośmigamy. A, no to spoko. No, telefonem jest spoko, bo telefonem sobie ruszasz i się obraca, nie? Więc jest do grania. Dzisiaj pogoda mega. Ja tak 2 godzinki wyskoczyłem pojeździć, tu po kamieniołomie. A później nagram jakiś materiał. Prawdopodobnie, a później jadę na rower, bo taka pogoda, że trzeba na jakieś piwko się przejechać. Może trochę wieje. Ale nie, no elegancko. Tak myślę sobie, spontanicznie włączę na chwilkę live'a, przynajmniej posiedzę, bo mi się nie będzie nudzić. Pojaram tego szluga jak subok. Jakieś żulki tu jeszcze łażą. A jak tam jeździcie dzisiaj? Widzę, że Patryk nie. Patryk na meczyk. Ale idziesz grać, Patryk, czy ten? Czy tylko oglądać?
Z tej kamery są lepsze live'y, bo cały czas czat widać. A z tego... A z tamtej zwykłej jest bez sensu. Cześć Robert. Bo kamerka mi się tu... A nie, w końcu się przykleiła chyba. Ja wiem, jak tutaj fajnie jest. Cały czas mi się wydaje, że pewnie zaraz przyjedzie. To już się nie może doczekać, aż pojeździ. Tak to jest zajebiste widoki. No, pojeździć trzeba. <laughs> W ogóle tam typy z kotem. No mega, tam jak sobie zobaczycie, w drugą stronę obrócicie. Kamera wyżej. Wiesz co, no nie mogę wyżej, ale kamerę możesz sobie ten, nie? Obrócić. O, jak sobie kamerę obrócisz w drugą stronę. A na lampę patrzysz? O, jedzie Grzesiek. Chyba. Czekaj. A nie, to jakieś... O, jakieś krosy jadą. Czekaj. O, i Grzesiek jedzie, patrzcie się. Uhuhu. Jedzie. <laughs> Dobry. Ale czyściutki. Ale czyściutki.
Jeszcze? Ja muszę jakoś na dół.
<laughs> A widzę nawet kuferek ten masz.
A wiesz co, kupiłem wczoraj?
Zajebiste.
No za 120 zł w Castoramie.
No fajne, ale to czy jak go przymocowałeś? No, przykręciłeś?
Przykręciłem, zaraz ci pokażę wszystko.
No zajebiście.
To jest marka zrobiłem.
Właśnie sobie live'a puściłem z nudów.
Ta?
No na kamerce tutaj 360.
Siema, jest ktoś?
To ktoś tam siedzi. Się siedzę, nie nudzi mi się, no to puszczę.
A ja tak myślę sobie, jadę powoli, nie spieszę się, myślę, że cię jeszcze pewnie nie ma.
Ja się słyszałem. Ale ja też szybciej przyjechałem, bo tak ciepło było. Myślałem, że gdzieś zimno, to będę się wlókł. A tu tak przygrzało.
No, a ja wiesz, a ja tak, kurde, przyjechałem do firmy, wiesz, wypakowałem się, ubrałem, a dobra, jeszcze sobie sprawdziłem ciśnienie, a dobra, jeszcze coś, dobra, pojechałem zatankować, myślę, a dobra, jeszcze sprawdzę, czy wszystko ma <laughs> i tak, kurwa, mi zeszło.
No. Ja też byłem na stacji. Ja też byłem na stacji, zatankowałem i ten...
No.
I wiesz, i myślę sobie, a to się ten, dopompuję jeszcze koła.
No.
Bo zawsze na takich flagach dzisiaj coś dopompuję trochę bardziej.
A to ja zszedłem z ciśnienia.
No ty szedłeś, bo ty miałeś balony straszne. No kurde, ale poukładane masz.
No jest skrzyneczka. Ale kurwa, powiem ci, że zajebista skrzyneczka, to w ciemno mogę polecać każdemu.
No zajebiste to jest.
Kurwa, 120 zł.
No i fajne, bo nie zabiera tyle miejsca, nie?
Nie dość, że hermetyk. Wiesz co, jest to, kurwa, no zobaczymy, pojeździmy z tym więcej.
No. No i pasuje spoko do tego. Bo to jakieś uszczelki? A ma tutaj.
Od góry, no.
No i ładnie.
Chcesz soczku? Tak nie zapytałem chamsko.
Nie, dziękuję, dziękuję. Wolę, bo ci się leje.
Dobra, ochrzczony już jest. Wiesz co zrobimy? Tu sobie chwilę, a później coś ci pokażę.
No, a później pojedziemy na tamten, ten co mówiłeś. Tam na dole.
Stąd widać go chyba.
No, tak widać?
Chyba tak. W ogóle to ja chciałem wjechać tutaj, wiesz?
Tak?
Od tej strony chciałem zajechać.
To mi się wydaje, że cię tu z tej strony raz słyszałem. Jakby nie jechać tędy kawałek?
Kiedyś może tak.
No nie, dzisiaj bardziej. Bo to, albo tak niosło, jak tam jechałeś.
Nie. Nie, to nie odchodzę, wiesz? I chciałem się... Generalnie to tu jest wyjazd.
No.
Tutaj masz wyjazd. To trzeba to zrobić, to jest widłakowa cała, nie? Trzeba byłoby się stamtąd tam polami i od kampusu wjechać tu.
Ja nie wiem, czy ja
No to nie, no to można jechać tamtędy.
wyciągnę.
Tak? Można jechać tamtędy. Się wciągarki nie zamontowana.
Kurde, bo jest
No, na pewno nie to. Zupełnie inny styl jazdy z Scramblerem a tym.
Tak?
No teraz jadę tu boki, kurwa, ślizgam się. <laughs> Ja jebie. Czy wiesz, to też kwestia inna, opon.
Ja na pewno.
Wiesz, tu jest gówniana opona w tym Scramblerze.
No.
Jest strasznie gówniana, w ogóle nie wiem, czemu oni tak to zrobili. Jak już CST dawali, to mogli dać CST Abuzę i byłaby naprawdę 100% lepsza, a dali kurwa CST ścierwo.
No to zmienisz później, nie?
A, wiesz co, zobaczymy, coś na pewno wymyślę.
Jak coś.
Więc... Też sobie specjalnie traka rysowałem, wiesz?
No, tak?
Wiesz, od firmy, żeby zobaczyć sobie ile kilometry, pierdółki, spalanie, ile się mieści. Już sobie zrobię takie specjalistycznie <laughs> chyba przeliczone to.
Spoko.
Więc zobaczymy. Zmieściło się 17 litrów paliwa.
Tak?
To jest to. Dokładnie. A powiedz mi właśnie odnośnie koszulek, bo muszę dla firmy, do firmy coś w końcu zrobić.
No. No.
Ty żeś zamawiał tam w Karguli, nie?
No.
I oni ci sami ten wzór robili? Jak to robiłeś?
Sami robili. Tam wygląda coś takiego, że jak zamówisz 30 koszulek u nich od razu, to nie płacisz za wykonanie wzoru.
No. Mhm. Okej, a ile kosztuje wykonanie wzoru? Jakby coś?
Wykonanie wzoru kosztuje 200.
Kurwa, się zastanawiam, bo z Pawłem, wiesz co, na razie chciałem kupić jedną, zrobić dla siebie i pokazać ją Pawłowi.
No to 200 kosztuje.
Plus koszulka, nie?
Wykonanie wzoru plus koszulka, no.
Kurwa.
120 zł.
A ile w hurcie, ile ty tam kupujesz koszulki, za ile ci liczą?
No 120 zł wychodzi koszulka, no.
Tak liczą. O, to kurwa, to trzeba będzie kupić i tak, i tak, muszę z Pawłem pogadać.
No.
Chyba że Paweł będzie partycypował w koszty.
No, no zależy. No jak ktoś chce kupić od razu, bo mają jakąś, wiesz, ekipę dużą, no to kupują, nie?
To ostatni. No tak, nie, no to jak najbardziej.
Ale <coughs> zależy jeszcze co chcesz, bo jak takie, wiesz...
Znaczy wiesz co, ja chciałem zrobić...
Znaczy można się z nim może dogadać, no ja bym musiał z babką pogadać jak coś.
Znaczy wiesz co, ja chciałem zrobić na tym.
Siema Seweryn.
Seweryn Philips.
<laughs>
Mam takiego znajomego, Seweryn Philips.
No.
Wiesz co, chciałem zrobić ale koszulkę coś ala w kształcie, jak się to nazywa, lawa, takie kurwa coś, na takim wzór i na to napieprzyć, wiesz, wzorem.
No, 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 no. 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 No, ale oni spoko, bo tam ja im nawysyłałem wpis do tych różnych, bo to każdy element to sotni, tylko z tym moro miałem problem, bo on mi chciał zrobić takie zwykłe moro, a ja nie chciałem zwykłego moro po pierwsze, a po drugie mi zrobił tak, że mi się z dwóch stron łączyło tutaj, było przecięcie.
Więc no. No tak. Właściwie no.
Ja mówię, kurwa, no jak mówię, no jak poza tym moje moro jest nieregularne jakby, nie? A nie, kurwa, że mi tu mam takie same, jak motyl to wyglądało, nie?
Ojej.
Jak się łączyło. No i tam mu podorzucałem jakieś rzeczy, no i gość mi to pomógł, siedziałem z nim na telefonie, mówię, że przestawił chyba z 4 razy, 5 mi przesyłał i było ok.
O, idzie. No. A.
No i tak po kolei, nie?
A to nie.
Tam z tego w PNG sobie znajdowałem jakieś grafiki i mu tam...
No tak. No to standardowo.
Bo on mówił, bo możesz sobie sam zrobić, oni ci mogą szablon przysłać, sobie sam możesz zrobić, nanieść, tylko że musisz się znać na jakimś, oni tam w programie to robią.
Tak? O.
I nie wiem, czy masz ten program, nie pamiętam, ale jak zadzwonisz do nich, to ci powiedzą.
A jakim programem? Nie wiesz czym? No dobra, to muszę do nich zadzwonić na spokojnie. A, czekaj.
Dzięki, Przemek. Przemek, dobra, to ja wyłączę na chwilę live'a, bo mi ja pójdę.